Trzeba się przygotować do ważnych wydarzeń. Jakie to są wydarzenia? Adwent sygnalizuje trzy. I takie są adwenty. Ten z czterema niedzielami to jest adwent, czas oczekiwania na przeżycie świąt Bożego Narodzenia. Są i tacy tutaj w naszym gronie, że pewnie z dziewięćdziesiąty raz podchodzą do tego przeżycia. A są i tacy, którzy, w których świadomości, myślę o tych najmłodszych, pierwszy raz zaistnieje to spotkanie z tradycją bożonarodzeniową i pewnie to zapamiętają jako pierwsze. Otóż ten czas ma nas przygotować do tego, abyśmy nie tylko godnie, ale owocnie przeżyli te wielkie tajemnice przyjścia na świat Dzieciątka Jezus, który przychodzi rozpocząć wielką, wielkie wydarzenie, wielkie dzieło naprawienia skutków grzechu pierworodnego, czyli pojednanie Ojca z Jego dziećmi, Boga z ludem. To było przyjście ciche, delikatne. I potem jakby na, na przeciwległym krańcu historii będzie to przyjście, o którym mówi ewangelista. Już nie ciche, nie delikatne, ale potężne. Moce niebios i całego wszechświata zostaną wstrząśnięte, bo oto przychodzi Król chwały i sędzia. I kiedy słyszymy to słowo sędzia, to nie czujemy się komfortowo. A powinniśmy się czuć komfortowo, ponieważ my nie patrzymy na przyjście Pana Jezusa jako surowego sędziego, ale tak pragniemy wypełnić nasze życie, żeby to przyjście było kochającego Ojca. Trzeba patrzeć przez przykłady, przez przeżycia, które towarzyszą nam na co dzień. Jeśli dłuższy czas nie ma w domu z jakiejś racji kochających rodziców, to przecież wyobrażamy sobie, jak to jest, jak przeżywamy, jak oczekujemy, ile w nas jest tej, tego serdecznego pragnienia, ujrzenia, przytulenia się, uścisku.
Na podobieństwo tego doczesnego przeżycia pragnijmy spotkania z Panem Jezusem i tam nie ma miejsca na trwogę, bo przecież nie posłał nas Ojciec tutaj na to pielgrzymowanie ziemskie, żebyśmy się trwożyli, ale żebyśmy zasłużyli na niebo. I jest trzeci jeszcze adwent, nasz bardzo osobisty. To jest przygotowanie na nasze osobiste, bardzo osobiste spotkanie na końcu naszego życia. Drodzy moi, warto w tym miejscu wspomnieć jeszcze o takiej prawdzie, z którą, przyznam, mamy trochę problem. A chodzi tutaj o to, że żyjemy jakby w takiej niepewności, jak to będzie, jakiego, jakiej oceny od Boga możemy się spodziewać. Tak jakbyśmy byli w ostatniej części naszego życia, w tym przejściu do wieczności, zaskakiwani. Nie, nic z tych rzeczy. Ocenę życia my mamy w swoim ręku. Pan Bóg tylko nam obwieszcza, ale my wiemy, na co nas, powiem tak ulgowo, na co nas stać. Wypełniając nasze powołanie, kierując się, mówiąc językiem zrozumiałym, normami moralnymi, które są darem Boga, my doskonale wiemy każdego dnia, na czym stoimy. My wiemy, w którym kierunku zmierzamy i nie musimy się trwożyć ani domyślać, co z nami będzie. My chcemy poważnie traktować życie, poważnie traktować to, co nazywamy powołaniem, a co jest zamiarem Boga w stosunku do nas, co jest Jego ojcowskim pragnieniem. Ojciec chce mieć dzieci przy sobie. Żaden kochający ojciec nie rozważa tego, że może mu się dziecko zawieruszyć. Więc podążajmy taką drogą. I te wszystkie trzy adwenty, one nas mobilizują do tego, żeśmy, żebyśmy <clears throat> życia nie przebałaganili, żebyśmy nie, nie czynili pomyłek. Pytamy zatem, co nam przystoi czynić. I to jest tak, że czasami forma przeżywanych czasów podpowiada nam, co na dzisiaj jest takie bardzo potrzebne. Już nie będę wspominał, że fundamentem naszego codziennego życia ma być wiara i z tej wiary wypływająca miłość do Boga, a realizowana na co dzień w miłości do bliźniego. Ponieważ samo stwierdzenie kocham Boga nic nie mówi. To jest niesprawdzalne. Ale sprawdzalne, powiedziałbym, do bólu jest połączone to drugie doświadczenie, miłować bliźniego. A to my wiemy, widzimy, doświadczamy, dotykamy, podlega to naszej bardzo precyzyjnej ocenie. I dlatego miłość bliźniego weryfikuje oddanie się Bogu. To jest jakby oczywiste.